Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Piłat powiedział do Jezusa: czy Ty jesteś królem żydowskim? Jezus odpowiedział: czy to mówisz od siebie, czy też inni powiedzieli ci o mnie? Piłat odparł: czy ja jestem Żydem? Naród twój i arcykapłani wydali mi ciebie. Coś uczynił. Odpowiedział Jezus: Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby królestwo moje było z tego świata, słudzy moi biliby się, abym nie został wydany Żydom. Teraz zaś królestwo moje nie jest stąd. Piłat zatem powiedział do niego: a więc jesteś królem? Odpowiedział Jezus: tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu. Oto słowo Pańskie. Drodzy bracia i siostry, Niedziela Chrystusa Króla. We wszystkich kościołach katolickich świata wychwalany jest dziś Jezus jako Król. My też to uczyniliśmy śpiewem na wejście. Chrystus Królem, Chrystus Władcą, Chrystus Panem. Wyśpiewaliśmy Chrystusowi hymn królewski. Chwała na wysokości Bogu, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy. No w ogóle dzisiaj w kościołach Chrystus ma notowania najwyższe. Myślę, że gdybyśmy sobie jeszcze tu jakieś wybory zorganizowali, to Jezus by bezdyskusyjnie miał sto procent, no chyba że mamy gości z jakichś innych religii czy sekt w kościele. Ale jesteśmy, proszę Państwa, bezdyskusyjnie za Panem Jezusem. Chociaż przyznajcie szczerze, że nieraz jak przekraczamy próg świątyni i wychodzimy na ulicę i może ktoś z Was się spotka ze znajomymi po mszy świętej, już na pierwsze pytanie, no jak tam w ogóle się wiedzie? O, nie pytaj, stary. Zobacz, co się dzieje na świecie, no słuchaj, no cwaniacy triumfują, no. Złodziejstwo się szerzy, no. Pornografia, brud, u mnie w domu dramat, no w ogóle już pijaństwo. Proszę zwrócić uwagę, jak na tych, jak na pochodach pierwszomajowych, partia Gierek, partia Gierek, ludzie machali, rzucali te transparenty i mówili, ale dno ten komunizm, to jest, kiedy to się rozsypie. My często też mówimy, Jezus jest Panem, nie no, bezdyskusyjnie. I On jest królem, jasne, a jakim królem? Nie no, dobrym, Chrystus jest dobrym królem. A wychodzimy przed Kościół i mówimy, zobacz, co się dzieje na tym świecie. No przecież to, to skrajność, już niesprawiedliwość na niesprawiedliwości jedzie.
Kochani, ludzie, no trudno to jest jakoś określać, ale no mają dużo zarzutów do duchowieństwa, do księży. Te zarzuty o pieniądze, tam o niemoralny tryb życia, ale ludzie mają zarzuty do Kościoła. Niektórzy ludzie mają zarzuty do chrześcijaństwa, a to są często wyrażane zarzuty, które gdzieś tam w głębi są zarzutami właśnie do tego, jak Bóg rządzi na tym świecie. Dlaczego tak jest niesprawiedliwie? Dlaczego tak zło triumfuje? My się oczywiście boimy tego powiedzieć, że Pan Bóg źle rządzi, więc mówimy księża, Kościół, chrześcijaństwo nie, nie, nie radzi sobie, wprowadza niepokój. Ale nie bójmy się powiedzieć tego, że Panie Boże, no na litość boską, no. Co z siebie za król? Co z siebie za król? Jak ty rządzisz? Kochani, my to byśmy Jezusa wybrali, ale Państwo wiecie, że gdyby programem wyborczym była Ewangelia, czci ojca swego, matkę swoją, nie cudzołóż, to Jezus miałby zero przecinek siedem procent, by ze swoją partią nie przekroczył progu wyborczego. No. Kto by głosował na to, że masz być uczciwy, nie wolno przeklinać? Gdyby Pan Jezus swój program wyborczy zrealizował, że nawet mowy niech nie będzie o rzeczach nieczystych. Nie tam, że jakieś kanały z frywolnymi filmami. Nawet mowy nie może być o tym. Nie no, Panie Jezu, bez przesady. Otóż, czy rzeczywiście byśmy Pana Boga wybrali? Przeurocza postać polskiej literatury, Ignacy Rzecki, w wyobraźni Prusa, tu chodził tymi ulicami, często wzdychał, ach, gdybym to ja był Panem Bogiem. Ach, gdybym to ja był Panem Bogiem. Proszę Państwa, nie wiem, czy ktoś z Was tak wzywa, wzdycha też, ale no gdybyśmy my byli Panem Bogiem, gdybym ja był Panem Bogiem, redakcja Urbana spłonęłaby już w poniedziałek, prawda? Bandziory posegregowane w kółkach różańcowych wyprowadziły drogi krzyżowe, prostytutki szydełkowałyby w świetlicach resocjalizacyjnych. Ależ byłby porządek, wszystko by oddali te złodzieje, synowa by do mnie mamusiu mówiła, kwiaty mi kupowała. Mąż naprawdę by masę do tortów przygotowywał. Porządek był, gdybym ja był Panem Bogiem, ja bym to wszystko... Kochani, nie mamy pomysłów na Polskę, nie mamy pomysłów na świat, nie mamy pomysłów na nasze osiedle, nie mamy pomysłów na naszą rodzinę. Mamy pomysły lepsze od Pana Boga, bo Pan Bóg jakoś to nie zajmuje się tym. Kochani, rozmawiałem kiedyś nie tak dawno z pewną mężatką, która mi się tak skarżyła, co pani taka poddenerwowana? A, wie ksiądz, byłam z mężem na takim przyjęciu i, i mąż mi się troszkę, jak to no powiedzieć, wstawił. Ja mówię, a co, spił się? Nie, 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 wróci, tego tak, trochę był tak za dużo, tam parę kieliszków wypił. Ale mówię, no wie pani, no to przecież nie tragedia, no jak skoro się nie upił. Nie, no ja wiem, no rozumiem, tylko ja mówię, coś widzę, że jej nie pasuje w tym. Proszę księdza, ja, ja nie lubię, jak mój mąż się jakoś tak... Ja mówię, dlaczego? Czuję się zażenowana. On mi potem takie komplementy mówi. On mnie w windzie po rękach całuje. On mi mówi, że jestem najpiękniejsza. On mi obiecuje, że od niedzieli to po prostu wszystko.
Ja mówię, no to powinna się pani cieszyć. Proszę księdza, żeby mi on to po trzeźwemu mówił. Drogie panie, czujecie, że jak chłopak sobie wypije parę piw i ta jego, ta, ta jego słodycz, no, no to nawet nie jest, żeby on to po trze-, żeby mnie on nie na rękach tak po trzeźwemu nosił. Otóż wiecie, dlaczego Pan Bóg nie robi tego porządku na świecie? On by nas wszystkich mógł upić. Chodzilibyśmy jak, jak w zegarku. Tylko On chce, żebyśmy my Mu to po trzeźwemu powiedzieli. My, ten, my czekamy na zachwyt, my czekamy na właśnie jakiś bodziec, na jakiś entuzjazm. Mówi, nie mam entuzjazmu, a bez entuzjazmu powiedz Chrystusowi, że Go miłujesz. Bez entuzjazmu postaw krzyżyk wyborczy w Jego, w Jego kratce. Chrystus zwycięża. Rzeczywiście, jak się patrzy na świat, to pozornie można mieć wyobrażenie, że Chrystus sobie nie daje rady, że Kościół jest taki słabiutki, że my jesteśmy tacy słabi. Przepraszam, to doświadczenie ludzi, którzy do mnie przychodzą z problemami, że księdza, no nie daję rady, jestem taki słaby, znowu upadłem, znowu nie mogę powstać. No gdzie jest ta moc Boża? Otóż problem polega na tym, że Chrystus nie chce podpalić redakcji wrogich sobie PiS, czy strzelić piorunem w radiostacje, czy w telewizyjne nadajniki, które nadają pornografię. Chrystus, Chrystus chce zwyciężyć na głębszym poziomie i nieraz mu się to udaje. Ja jestem też świadkiem takich Chrystusowych zwycięstw. One są przeurocze. A wtedy dopiero Pana Jezusa, przepraszam za słowo, zaczynam rozumieć. Opowiem wam o takim Chrystusowym zwycięstwie, o którym od lat na rekolekcjach nieraz opowiadam. Tutaj dosłownie za mostem, jeden przystanek tramwajowy po drugiej stronie Wisły, w tych blokach praskich. Mój kolega ksiądz opowiadał, że miał w dzieciństwie takiego kolegę, który się nazywał Władek. Mój kolega miał na imię Bogdan, tamten był Władek, razem się bawili w piaskownicy, razem grali w piłkę, a potem ich drogi się rozeszły, bo mój kolega został ministrantem, Władek poszedł do poprawczaka za pierwszą sprawę, mój kolega został księdzem, Władek został recydywistą, chodził tutaj Blaszana, Targowa, Ząbkowska, cały, jak to się mówiło wtedy, podziargany, w jakichś sznytach, tatuażach. Był tak groźnym przestępcą, że ludzie widząc go przechodzili na drugą stronę ulicy. Jak, jak Władek wsiadał do windy, to najstarsze babcie na jedenaste piętro szły piechotą, żeby tylko tą windą nie jechać. No był po prostu bandziorem znanym w okolicy. Przepraszam, no tak, tak, tak się o nim mówiło. I kiedyś mój kolega mówi, że przyszła do niego mama owego Władka i mówi: księże Bogdanie, Władek umiera w szpitalu tutaj praskim. Jest totalnie przepity, zniszczony organizm. Czy ksiądz by go odwiedził? Ależ oczywiście bardzo chętnie. I mój kolega poszedł do tego Władka, wszedł do sali szpitalnej. Władek mówił: o Bogdan, przyszedłeś do mnie, nieprawdopodobne, ty ksiądz i żeś do mnie przyszedł, no siadaj, poczekaj, coś ci pokażę. Jak pielęgniarka wyjdzie, to ci pokażę, co mam pod poduszką. Mój kolega mówi, byłem pewny, że wyjmie albo pół litra, albo jakieś papierosy, żeby pokazać, jak on cały ten personel medyczny w konia robi. I kiedy pielęgniarka wyszła z pokoju, Władek sięgnął pod poduszkę i wyjął książeczkę do nabożeństwa.
I powiedział charakterystycznym, praskim akcentem, wiesz, Boguś, matka mnie te modlitewki przyniosła. Ja se czytam, ty wiesz, jakie to ciekawe? A potem się Władek wyspowiadał i, i umarł za parę dni. O, to jest zwycięstwo, jakie chodzi Chrystusowi. Bo my byśmy powiedzieli, przepraszam, może ja tutaj nie, niepotrzebnie wkładam myśli w czyjeś serca, ale my nieraz mamy takie odruchy. Do kamieniołomów ich ręce im poucinać tym, tym z Pragi, co tu stoją. Kurczę, zamknąć ich dożywocie, kulka w łeb i do dołu ich. Nie Chrystusa Królestwo. Chrystus, przepraszam za słowo, cały czas z aniołami kombinuje, jak zdobyć to serce. Jak tych wszystkich Władków, Zośków, Krzyśków, Patryków, Łucję, o, o, Leokadię, jak ich serce zdobyć dla Królestwa Niebieskiego. Jak serce zdobyć, kochani. My często o tym zapominamy. My mówimy, jak człowieka zniewolić. Dziewczyna chce upić chłopaka swoją urodą, ojciec wraca z zagranicy, rzuca synom nowe komórki, czy tam po prostu no, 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 nowy komputer, nowego laptopa. Dzieci skaczą, tato, tato, jak jesteś kochany, i on się tym cieszy, a serce daleko, laptop się zestarzeje, miłość do ojca z laptopem się zestarzeje, prawda? Trzeba będzie nowego kupować, a Jezusa to nie interesuje. Jak serca zdobyć? My mamy zastrzeżenia do Pana Boga, bo nie rozumiemy, że tutaj są właśnie nasze interesy się rozjechały. No jak wierzyć w Chrystusa Króla po tragedii w kopalni Halemba? Cała Polska się modliła, biskupi się modliły, świeccy się, siostry się modliły, kościoły były pełne modlitwy, nikt nie ocalał. Nikt nie ocalał. No gdyby on był królem, gdyby on był królem, to coś by zrobił. No. Coś to jego królestwo źle funkcjonuje. Kochani, absolutnie nie mam pojęcia, o co w tej, o co w tej tragedii chodziło. Widziałem to, co wy widzieliśmy. Zapłakane, sparaliżowane bólem twarze rodzin. Domyślać się możemy, zmasakrowane ogniem zwłoki. No i, i widzimy, no jest źle. Proszę Państwa, czy ktoś z Was pomyślał, jaki wpływ ta tragedia może mieć na jakiegoś syna poległego górnika, który właśnie miał się rozwodzić, albo na córkę, która miała właśnie usuwać ciążę, a pod wpływem tego, że jej ojciec zginął w kopalni, powiedziała, że tej ciąży nie usunie. Ja, ja nie wiem, ja fantazjuję zupełnie. Proszę Państwa, być może za pół roku miały nastąpić cztery katastrofy w kopalniach, żeby zginęło po pięciuset górników. I, i ta katastrofa spowoduje teraz kontrolę we wszystkich kopalniach i do tych czterech za pół roku nie dojdzie. Ja nie wiem, ja fantazjuję. Być może kto ją spowodował, to my nie wiemy. Czy to był błąd górników, czy zawiniła maszyna, czy rzeczywiście ci, którzy chcą zwiększać wydajność w kopalniach, rozregulowują te czujniki od metanu. Nie wiemy. A może jeszcze jeden wariant. Ja pamiętam, to był chyba górnik, ale nie jestem pewien. To było dwa, trzy lata temu, kiedy jeden z dziennikarzy prowadził rozmowy z robotnikami na temat zarobków. Jeden z robotników powiedział, ja to widziałem na własne oczy, panie redaktorze, czy w Polsce rządzi lewica, czy prawica, to mnie to nie obchodzi. Niech sam diabeł rządzi w Polsce, byleby pieniądze były.
A może diabeł wysłuchał takiej modlitwy? Ja, proszę Państwa, nie wiem. Ja chcę tylko powiedzieć, że my widzimy wycinek milimetr na milimetr tej tragedii, a obok tego są jeszcze kilometry kwadratowe różnych sytuacji i dramatów. I dlatego my się, dlatego my się mądrzymy. Nie, wie, nie wiemy, jakie, jakie są skutki. Chrystus mówi, nie mogę wam opowiedzieć o tym, co się dzieje w sercach tysięcy, dziesiątków tysięcy, setek tysięcy ludzi, na których ta katastrofa wywołała wpływ. Wiemy tylko jedno, jako chrześcijanie wierzymy w to, jak mówią mistycy Kościoła, nikt, kto umarł, nie chce stamtąd wrócić. To, co Jezus powiedział do kobiet płaczących na drodze krzyżowej, nie płaczcie nade mną, wy płaczcie nad sobą. Nie płaczcie nade mną, wy płaczcie nad sobą. Pamiętajcie, nawet ci, którzy są w czyśćcu, nie chcą wrócić na ziemię. Dlaczego? Bo z czyśćca jest jedno wyjście, do nieba, a z ziemi są dwa wyjścia, do piekła i do nieba. Oni już są, oni już są na drodze do nieba, nawet ci, którzy są w czyśćcu, chociaż ona będzie opóźniona. Nikt z nich nie chce wrócić na ziemię. To jest nie, nieprawdopodobne. I to powtarzają mistycy, to powtarzała yy, siostra Emanuel z Medjugorje, Maria Simma, która miała kontakt z duszami czyśćcowymi, to nam mówiła. Patrzymy z podejrzliwością, my uważamy często, że dobry władca to jest władca sprawiedliwy, a sprawiedliwość, to nam ruchy lewicowe od dziesięcioleci wbijają, to jest równość. Gdyby Chrystus był sprawiedliwy, to, by, to było, byłoby równo, posprawiedliwi. Kochani, Bogu dzięki, że my nie mamy porówno. Pamiętam, to jeszcze miałem kilkanaście lat, jak nam pan od fizyki w szkole tłumaczył napięcie prądu i zaskoczył mnie tym, że odważył się na taką antykomunistyczną uwagę. Mówił, w prądzie, w naturze jest ruch i w fizyce jest ruch, bo jest różnica potencjałów, różnica napięć. To dlatego nam grają telewizory i pralki chodzą, bo jest różnica w potencjale i to się wszystko zaczyna ruszać. I w świecie też tak jest. Największym nieszczęściem, kochani, byłoby to, gdybyśmy nagle wszyscy się stali identyczni i mieli to samo. Jak, przepraszam, jak ja się cieszę każdej niedzieli, że wy nie jesteście księżmi. Bo co ja bym miał do roboty? A jak ja was potrzebuję, ile razy proszę świeckich informatyków, zlituj się nade mną, wszystko mi wcięło. Lekarzy, ludzi, jak my się, jak my się potrzebujemy, potrze- my księża potrzebujemy sióstr, siostry potrzebują nas. Że właśnie tak to Chrystus ustawił, żebyśmy czegoś nie mieli. Ten chłopak jest ode mnie lepszy, muszę go podpatrzyć, jak to zdobyć. Pamiętam, byłem kiedyś w jednej parafii, kochani, przepraszam, taki przykład, no jak się jedzie, wiecie, gdzieś na jakąś parafię, gdzie ksiądz jest pierwszy raz i mówi kazanie, to wszystkie przykłady są nowe, wszystkie myśli są świeże, więc ja się tam tak sprężyłem, powiedziałem parę takich ciekawszych przykładów. Przyszła pewna starsza pani do zakrystii i mówi, proszę księdza, gdyby wszyscy mówili takie kazania jak ksiądz, gdyby wszyscy księża mówili takie kazania jak ksiądz, a mój kolega dodał, to by było nudno.
Co za geniusz, mówię. Geniusz. Gdyby wszyscy księża pisali takie wiersze jak ksiądz Twardowski, byłby dramat. Gdyby wszyscy księża byli o duchowości Jana Pawła drugiego, byłby dramat. Po prostu dramat. Jak to dobrze, że jesteśmy różni. Jak to dobrze, że wy jesteś, wy jesteście różni. To nas napędza, że ja czegoś chcę, że drugiego potrzebuję. Byśmy zgnili w egoizmie, w samowystarczalności i w pysze przez tą właśnie równość, która jest notabene w świecie niemożliwa. My Panu Bogu My Panu Bogu psujemy plany i Bóg zawsze wymyśla dla nas wariant ratunkowy. I kiedy my narozrabiamy, kiedy my strzelimy jakieś głupstwo, to sobie tak wyobrażam, że siada Pan Jezus z aniołami w niebie przy stole w tej nieustannie trwającej akcji ratowniczej i mówi, no i co my teraz z nimi zrobimy? No trzeba coś wymyśleć. Trzeba coś wymyśleć. Jak teraz ciebie, człowieku, ratować z tej sytuacji, którą żeś sobie sam wymyślił? Kochani, może ktoś z was próbował grać w bilard. Nieraz gdzieś jesteśmy na wczasach w jakimś klubie i są te kulki, ten kij. Jak ktoś nie ma w tym wprawy, to jedną tą kulkę tym kijem jest trudno wbić, żeby ona do tej dziurki wpadła. A już mistrzowie to jak dwie, patrz, uderzyłem i obydwie wpadły. No mistrzostwo świata. Państwo widzicie nieraz w telewizji, ci już najwięksi spece to uderzą tak jedną kulką, że cztery wpadną. Otóż Bóg jest takim bilardzistą, że ma sześć miliardów kulek na stole. sześć miliardów kulek. Diabeł mu trzęsie tym stołem tak, że hej. Kulki mu robią ciągle numery i skaczą same i się... A Pan Bóg tak chce uderzyć, żeby mu sześć miliardów kulek wpadło do nieba. No i teraz mistrzostwo, jak to zrobić? To jest matematyka, to jest geometria z innej, z innego wymiaru. Pamiętam właśnie a propos tej mądrości Boga, wiecie, można Pana Boga sławić za ruch galaktyk, układów słonecznych, za całą mikro, mikrokosmos. Ale pamiętam, du- dużo mi dało do myślenia kiedyś takie wydarzenie, to było tutaj przy kościele seminaryjnym, gdy byłem jeszcze w komitecie organizacyjnym procesji Bożego Ciała, tej ogólnowarszawskiej. I ponieważ tam jest ołtarz wojskowy, takich paru pułkowników przyszło, żeby omówić ze stroną kościelną właśnie, jak ta procesja ma tam wyglądać. I tak żeśmy czekali jeszcze na policjantów, na Straż Miejską. I tak spojrzałem w niebo i mówię, oj, czy jutro nie będzie padać, akurat na procesję, czy jutro nie będzie padać. I taki pułkownik do mnie mówi, proszę księdza, niech się ksiądz nie martwi, Pan Bóg starszy człowiek wie, co robi. Od tamtego czasu, kiedy się wszystko sypie, kiedy zaplanujesz dzień w szczegółach, a już o dwunastej plan jest tak pokiereszowany, że nie ma sprawy, kiedy wszystko już jest zupełnie w drugą stronę idzie, to sobie mówię, Pan Bóg starszy człowiek, król to jest z innego wymiaru, próbuje tutaj coś ratować, bo my byśmy ratowali właśnie tak, jak mówię. My byśmy wszystko nieraz policyjnymi metodami ratowali. Przepraszam, no jak ten Rzecki mówił, żebym ja był Panem Bogiem. No wczujmy się w Pana Boga. Załóżmy, że jutro wiesz, Że będzie wypadek, że jakiś kierowca szarżując na, na trasie poznańskiej czy katowickiej spowoduje, że, że autokar z ludźmi rozbije się w drzazgi. No to co byś zrobił? No trzeba go powstrzymać, tego szarżującego kierowcę. No to może, może jakąś chorobę mu zesłać. No to wyzdrowieje, to będzie szarżował za tydzień. Może mu samochód zepsuć. No to naprawi, pojedzie w czwartek. No to kurczę, rękę mu uciąć, no niech, niech umrze, niech coś. A gdyby to chodziło o twojego ojca? A gdyby to chodziło o twojego syna, że to on jutro będzie szarżował? Jaki masz pomysł, żeby go powstrzymać? Bo Pan Bóg ma, w nas widzi właśnie swoje dzieci. To nie są jacyś tacy obcy, co my mówimy rękę uciąć, a niech umrze, tam o, wzrok niech straci, to najwyżej nie będzie jeździł. On właśnie patrzy tak, jak ty patrzysz na swojego kochanego synka, że to on będzie tym samochodem jechał. Pamiętacie Państwo, chwalę Pana Boga, pokazując, jak On jest trudny, dlatego, że my się ciągle mądrzymy. Ja się też na tym koniecznie ciągle łapię. My z kolegami też reformujemy nieraz Kościół i myśmy tak to wszystko poustalali, prawda? Państwo może widzieliście ten film Bruce Wszechmogący. Właśnie był taki człowiek, któremu się ciągle świat nie podobał. Pan Bóg przyszedł do niego, mówi, dobra, od jutra ty jesteś Bogiem. Rządź światem. Pierwszy numer zrobił niezły, bo umówił się z kobietą, no i chciał, żeby to spotkanie wyszło bardzo romantycznie. Wyszedł na balkon i ściągnął księżyc trochę bliżej, żeby był większy. Potem wyszedł jeszcze raz i ten księżyc jeszcze ściągnął i księżyc się zrobił taki wielki, ta kobieta wyszła, mówi, Jezu, jaki księżyc, co za noc. No i noc się odbyła bardzo pięknie i kulturalnie. Następnego dnia rano włącza dziennik, totalne powodzie na drugiej półkuli, bo przypływ był niemiłosierny. Potem usłyszał głosy, jak się ludzie do niego modlą, że chcieliby wygrać w totka. No więc zareagował jak wielu z nas. Chcą ludzie wygrać w totka? Niech wygrają wszyscy. Tylko że wypłaty zamiast po milion dolarów zrobiły się po trzy dolary i ludzie poszli i podpalili totalizator sportowy. Państwo się domyślacie, jaki jest końcowy wniosek filmu, że ten człowiek powiedział, Panie Boże, błagam Cię o jedno, zabierz tą władzę ode mnie. My byśmy narozrabiali dokładnie tak samo. Dokładnie tak samo. Mówię o tym, żebyśmy, wiecie, uczcili Boga tu w Kościele nie tylko śpiewem, nie tylko śpiewem, że Chrystus wodzem, Chrystus królem, tylko żebyśmy się przestali mądrzyć. Bo to jest, nie, Pan Bóg mówi w pierwszym przykazaniu, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną, ty sam nie będziesz Bogiem. Przestań mieć koncepcję na zbawienie świata. Pan Bóg, starszy człowiek, wie, co robi. My mamy pytanie, my mamy pytanie, jeśli Bóg jest królem, to dlaczego wojny, dlaczego choroby nieuleczalne, dlaczego obozy koncentracyjne, jeśli On jest królem? Dlaczego obozy koncentracyjne? Urszula Wińska Więźniarka obozu kobiecego w Ravensbrück pisze w swoich wspomnieniach, że przyjaźń była dla uwięzionych najpewniejszą obroną człowieczeństwa. W obozie nie można było udawać moralności. Tam trzeba było być moralnym. I dodaje, że najbardziej charakterystyczne było w obozie, że nigdy nie myślało się o sobie. Każda patrzyła, by pomóc drugiej. Nigdy i nigdzie idea miłości bliźniego nie była tak szeroko realizowana jak właśnie w Ravensbrück. Gdy z perspektywy lat patrzę na mój pięcioletni pobyt w obozie, stwierdzam, że naszą największą siłą była solidarność, wzajemna pomoc, patriotyzm, życie religijne, ufność w opatrzność boską, przyjaźń i przykład wspaniałych kobiet, Polek, bohaterek, a także nadzieja, że wrócimy do wolnej Polski. Książka pani Wińskiej ma tytuł Zwyciężyły wartości. Kiedy sobie przypominam tych chłopców znęcających się nad swoją koleżanką, która się potem powiesiła. I kiedy czytam wspomnienia pani Wińskiej, jak pisze, że w obozie była prawdziwa moralność i że to było pięć lat jej najbardziej moralnego życia, gdzie spotkała się z najpiękniejszymi ludźmi w swoim życiu, to mówię: Panie Boże, przepraszam, ale chylę przed Tobą czoła i zginam przed Tobą kolano. Ja oczywiście nie rozumiem tej tajemnicy do końca Oświęcimia i Ravensbrück, ale to jest tajemnica, tajemnica króla. Dlatego nie pytajmy tak, jak pytał Stalin cynicznie, ile papież ma dywizji. My też nie pytajmy, gdzie jest ta siła Pana Boga, gdzie jest ta siła Kościoła. Tylko skłońmy głowę przed Panem Bogiem, który realizuje plan zbawienia nie z tego świata. I dzisiaj wychwalmy Go, jaki jest piękny. Piękny nasz Król. My często przychodzimy do Pana Boga z naszymi problemami i Go nawet, nawet nie widzimy, nie zauważamy. Często klękamy przed Panem Jezusem na adorację Pana Jezusa i zaczynamy ją od słów. Popatrz, Panie Jezu, na mnie. Takie mam kłopoty, taki biedny jestem i w rodzinie, i ze zdrowiem. I proszę Państwa, nie ma żadnej adoracji Jezusa, jest adoracja mnie. Wprawdzie monstrancja jest postawiona wysoko, a ja klęczę nisko, ale my każemy Jezusowi adorować siebie, adorować siebie. Warto jest może w Dzień Chrystusa Króla popatrzeć, jaki Jezus był piękny, jaki piękny dwunastoletni król, królewicz, który już tak mądrze odpowiadał uczonym w piśmie na dziedzińcu świątyni. Chrystus jaki piękny król w Ogrójcu, kiedy przyszli go pojmać, a on powiedział, pokazując na apostołów, ich zostawcie, mnie weźcie. Zawsze sobie tak wyobrażam, kiedy przychodzą po nas demony, żeby nas zniszczyć, a Jezus mówi, mnie weźcie, ich zostawcie. Takiego mamy króla. On ostatni zejdzie z tego okrętu. Czy wreszcie Chrystus zmartwychwstały, czy wreszcie Chrystus z Apokalipsy? dziewiętnaście jedenaście, ciągle szukam malarza, który by się podjął tego tematu. Chrystus na koniu, a jego płaszcz we krwi skąpany, z mieczem, a za nim wojska odziane w bisior czerwony. Chrystus Zbawca, Chrystus piękny, Chrystus mocny.
który właśnie chce, chce zbawić Władka i tym podobnych, i nas grzeszników. I tylko mamy jeden kłopot z tym Chrystusem na krzyżu, którego widzimy na rysunkach, na rzeźbach, ale Chrystusa na krzyżu widzimy zawsze wtedy, kiedy zło wygrywa, kiedy, kiedy może ktoś w twojej rodzinie niedobry triumfuje, oszukuje, kłamie. To jest Chrystus na krzyżu, bo on wtedy po ludzku przegrywał. Ale jak sobie poradzić z tym wizerunkiem króla na krzyżu? Otóż opowiadano taką ciekawą historię z życia tego francuskiego malarza Renoir, że kiedy był bardzo chory i bardzo cierpiał, wstawał z łóżka i malował obrazy. I bardzo przy tym cierpiał. I przyjaciele, kiedy zastali go, jak on w tej piżamie, schorowany, zdyszany, stoi przy płótnie i maluje, mówią, po co ty malujesz? Po co ty malujesz? Przecież tak cierpisz, człowieku, kładź się do łóżka. Odpowiedział tak, cierpienie przemija, a piękno pozostaje. To jest nasz król, który stosuje tą metodę. Cierpienie przemija, a piękno pozostaje. Wiesz, dlaczego cierpisz? Wiesz, dlaczego król cię zaprasza do swojego królestwa? Cierpienie przeminie, łzy wyschną, a piękno pozostaje. Za chwilę podejdziemy do piękna, które nam wysłużył nasz król na Golgocie. Tamte łzy już obeschły, krew już obeschła, a piękno pozostało. To jest zwycięstwo Chrystusa. Ta msza święta, to, że na niej jesteście, to, że tu przyszedłeś, mimo że siły ciemności próbują kontratakować, to jednak jest to zwycięstwo Chrystusa. I za to Bogu w tą uroczystość Chrystusa dziękujmy. Właśnie tak, jak Państwu zaproponowałem, nie mądrząc się i nie próbując detronizować Chrystusa Króla, tylko przyjmując Jego rządy, Jego królestwo, Jego zamysł zbawienia. Amen. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi. Stoimy teraz przed naszym Chryst- Królem Jezusem Chrystusem, Królem całego Wszechświata, który sam nas zachęcał, byśmy składali u Jego stóp nasze prośby i błagania. Uczyńmy to z otwartym i chętnym sercem. Pomódlmy się za Kościół Święty, aby chrześcijanie byli szczęśliwi i to szczęście pokazywali światu, że mają tak mądrego i pełnego władzy Króla. Ciebie prosimy. Za wszystkich, którzy przeżywają jakieś, jakąś tragedię, za rodziny zmarłych, poległych w kopalni Halemba, przyjaciół tych górników. To jest dla nich ogromna próba wiary, czy Chrystus jest królem, czy zło jest królem. Niech zaufają Panu do końca, niech będą cierpliwi w pozyskiwaniu tej odpowiedzi, co się tam tak naprawdę stało. Ciebie prosimy. Pomódlmy się za tych, którym się ciągle nieustannie wydaje, że są mądrzejsi od Pana Boga, którzy nieustannie chcą swój plan przeprowadzać w świecie, aby zgięli kolano przed majestatem i mądrością Chrystusa. Ciebie prosimy.
Za tych, których królem stały się pieniądze, seks, kariera, pycha, władza. Niech pamiętają, że ci królowie nie wprowadzą ich do wiecznego zbawienia. Niech zapatrzą się w majestat Stwórcy. Ciebie prosimy. Za zmarłych świętej pamięci Elżbietę, Zygmunta, Mieczysława, Arkadiusza, zmarłych z rodziny, niech wejdą do Królestwa Chrystusa na wieki. Ciebie prosimy. I za nas tutaj zgromadzonych, abyśmy Panu Bogu dziękowali nawet za trudne rzeczy, ufając, że nawet na krzywych liniach Bóg pisze prosto, że nawet to, co z naszego punktu widzenia okazuje się porażką, przegraną, kompromitacją, w Jego oczach może być zwycięstwem, byśmy w to mocno ufali. Ciebie prosimy. Panie Jezu, Królu nasz i Panie, przyjmij nasze hołdy i nie wypuść nas nigdy z rąk swoich, abyśmy w Twoim Królestwie pozostali tutaj w czasie wędrówki ziemskiej i mogli z Tobą królować na wieki, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.